Panie Janie, a czy muzeum planuje zostawić jakiś wycinek tego, co teraz Wam się uda stworzyć specjalnie na tą koronawirusową okazję?
Jak najbardziej, no, bo odkryliśmy, że nasi pracownicy mają takie umiejętności, o których ich wcześniej nie posądzaliśmy, czy umieją występować przed kamerą, co jak wiadomo nie jest łatwe, ale fakt, że oni od wielu lat zajmują się wystąpieniami, co prawda do mniejszych grup, no ale umieją występować, umieją mówić, więc na pewno zostawimy jakiś rodzaj oferty online. Pewnie ją trochę zmodyfikujemy, no bo to, co robiliśmy, to powstawało w takich warunkach całkowicie partyzanckich, no bo pierwszy materiał, który wyemitowaliśmy, był dzień po zamknięciu muzeum, czyli muzea zamknęły się w czwartek, a myśmy w piątek już mieli pierwsze materiały online. Sami nie wiedzieliśmy zresztą, czy to się spotka z jakimś zainteresowaniem. No więc mieliśmy wielką frajdę, że to się udało, że do dziś zresztą, tak jak mówiliśmy na początku, że mimo, że te materiały już nie są jedyne i nie są pierwsze, to ciągle się cieszą zainteresowaniem, więc widzę, że zbudowaliśmy jakiś rodzaj internetowej publiczności, częściowo nowej, no, częściowo takiej, która nam w komentarzach mówi, że będzie chciała przyjechać i na żywo zobaczyć tych czy innych prowadzących, czy zobaczyć ich wykład. Więc na szczęście ta forma jest też formą nie tylko podtrzymywania kontaktu z odbiorcami, ale też jest formą, no, można powiedzieć, pewnej reklamy fajnych prowadzących, dobrych przewodników, świetnych edukatorów, z którymi ci, którzy oglądali ich zdalnie i których zainteresowali, no deklarują, że przyjadą ich zobaczyć na żywo, więc mam nadzieję, że to jest również taka forma nie tylko uatrakcyjniania czasu kwarantanny, ale też no, dłuższego reklamowania instytucji czy budowania jej pozycji na rynku.